Szósty przypadek zakażenia koronawirusem potwierdzono w środę w powiecie ostrowieckim. U młodego mężczyzny z Ostrowca, który pozostawał w kwarantannie, potwierdzono w środę pozytywny test. Jest on już pod opieką lekarzy. Obecnie z terenu powiatu nie ma żadnych osób hospitalizowanych z powodu choroby COVID dziewiętnaście. Osoby, u których potwierdzono zakażenie, przebywają w warunkach izolacji domowej. Pobrane zostały od nich wymazy. Jeśli wynik będzie ujemny, to badanie zostanie powtórzone po dwudziestu czterech godzinach. Dopiero po dwóch ujemnych wynikach będzie można stwierdzić, że chorzy są już wyleczeni. Dobrą informacją jest to, że dwoje pierwszych chorych uzyskało już status ozdrowieńców. W środę piętnastego kwietnia w powiecie ostrowieckim było objętych kwarantanną trzysta osiemdziesiąt dziewięć osób. Pod nadzorem epidemiologicznym pozostaje pięć osób. Przypominamy, że od szesnastego kwietnia obowiązuje nakaz zasłaniania nosa i ust. Kto nie będzie miał maseczki, może zakryć nos i usta na przykład szalikiem czy chustką. W wielu punktach handlowych pojawiły się maseczki. Ich ceny oscylują od dwóch do piętnastu złotych. Również różna jest ich jakość. Coraz częściej pojawiają się też w sprzedaży płyny do odkażania. Niestety są one bardzo drogie. Za buteleczkę stu mililitrów trzeba nawet zapłacić dwadzieścia pięć złotych. Nieodpłatną telefoniczną pomoc psychologa, terapeuty i prawnika uruchomiło Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie w Ostrowcu Świętokrzyskim. Ze wsparcia specjalistów skorzystać może każdy potrzebujący. Specjalistów zatrudnił P C P R. Służą oni pomocą wychowankom rodzin zastępczych, rodzicom zastępczym, osobom dotkniętym kryzysem lub przemocą. Zgodnie z harmonogramem psycholog będzie udzielał wsparcia we wtorki w godzinach od piętnastej do dziewiętnastej. W środy na telefony od mieszkańców będzie czekał w tych samych godzinach terapeuta, a w piątki prawnik. Codziennie pomocy telefonicznej w godzinach od siódmej do piętnastej udziela też psycholog zatrudniony przez jednostkę.
Ponieważ spotykamy się z tym, że bardzo dużo osób dzwoni do nas, ponieważ ta sytuacja, jaka w tej chwili jest w naszym kraju, czyli ten stan epidemiczny, powoduje to, że mimo że nie wszyscy jesteśmy w kwarantannie, ale jednak samo odizolowanie w miejscu zamieszkania, w przypadku tych osób, które na przykład mieszkają same, powodują to, że one mało, że są same, to są coraz bardziej samotne i potrzebują tego wsparcia. W związku z tym nasze Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie Uruchomiło telefony w ramach tak zwanych teleporad, ponieważ realizowaliśmy i cały czas realizujemy powia-, projekt unijny pod nazwą Razem Raźniej. Oczywiście w związku z ogłoszeniem stanu epidemiczne-, epidemicznego te działania takie typowo kursowe, korepetycyjne i wyjazdowe zostały zawieszone, ale za zgodą Urzędu Marszałkowskiego, gdzie wystąpiliśmy, uruchamiamy poradnictwo, czyli porady telefoniczne dla osób, które takiego wsparcia potrzebują. Ponieważ przez cały czas mieliśmy zatrudnionych specjalistów w tym kierunku, w związku z tym w każdy wtorek w godzinie od piętnastej do dziewiętnastej można uzyskać poradę psychologa pod numerem telefonu pięćset siedemnaście pięćset jedenaście osiemset dwadzieścia dziewięć. W środę w godzinach od piętnastej do dziewiętnastej można się skontaktować telefonicznie z terapeutą pod numerem telefonu pięćset trzydzieści sześćset dwadzieścia dwa dwieście dwadzieścia. Natomiast w piątek w godzinach od piętnastej do dziewiętnastej można uzyskać wsparcie prawnika pod numerem telefonu pięćset trzydzieści sześć trzysta siedemdziesiąt osiem siedemset osiemdziesiąt sześć. Dodatkowo w każdy dzień roboczy w godzinach od siódmej do piętnastej psycholog, który jest zatrudniony w Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie, udziela też porad telefonicznych pod numerem te-, telefonu dwieście czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt cztery zero pięć. I tu zachęcam wszystkie osoby, które borykają się z problemami, ze swoimi własnymi kryzysami, do kontaktowania się, do rozmowy, bo w wielu przypadkach taka rozmowa, no niestety oprócz tego, że przerwie na chwilę tą samotność, to również może nam pokazać drogę, co mamy robić, żeby dalej w miarę normalnie w tej sytuacji kryzysowej funkcjonować.
Starostwo Powiatowe w Ostrowcu Świętokrzyskim odpowiedziało na propozycję Zarządu Województwa Świętokrzyskiego w sprawie przyznania części środków europejskich z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Świętokrzyskiego pochodzących z Europejskiego Funduszu Społecznego na działania związane z zapobieganiem rozprzestrzeniania się COVID dziewiętnaście. W porozumieniu z kierownikami placówek i jednostek złożono zbiorowe zapotrzebowanie na środki ochrony osobistej dla szpitala powiatowego, domów pomocy społecznej, ośrodków zdrowia, hospicjum, zakładu opiekuńczo-leczniczego, gabinetów i poradni. Przekazano także wykaz placówek P O Z oczekujących wsparcia w zakresie środków ochrony osobistej. W zamówieniu znalazły się między innymi kombinezony ochronne, fartuchy, gogle, maski medyczne, przyłbice, rękawice czy płyny do dezynfekcji.
W ostatnich dniach Telewizja Polska dokonała zmian w emisji programów na Muksach. Na Muksie trzecim pojawił się kanał T V P Rozrywka, a kanał T V P Sport, który był nadawany w wersji H D, został zmieniony na wersję S D. Na Muksie ósmym pojawił się kanał T V P H D w wersji S D. Zniknął za to kanał T V P Rozrywka. Wszystkie te zmiany znalazły swoje odbicie w ofercie lokalnej telewizji kablowej Krzemionki. Prosimy o uaktualnienie oferty programowej w swoich telewizorach.